Siema, tu Mike. Witam Was w Farming Simulator 22 na polskiej serii. Jak widzicie, 60 z sadzareczką do ziemniaków. Mieliśmy 8000 na koncie, ale sobie wyobraźcie, że zmniejszył nam się saldo do 3000, ale kupiliśmy sobie wapienko. Ta ciężaróweczka przewiozła, która była najęta, więc tą ciężaróweczkę musimy sobie zwrócić na sklep. Łopoczką. Zwróć, bo później mi żara pieniądze. Kilka nowych maszyn też doszło, nie? Zaraz wam pokażę, co doszło nowego. Kupiliśmy sobie łyżkę do wapna, sadzareczkę do ziemniaków. Muszę ją zabrać, bo nie będą mi się rozpiły paletki z sałatą. Ciężkie to jest! Dobra, przesunęliśmy. Kupiliśmy sobie WRC do wapienka, jakieś tam ruskie, ale ruskie też podobnież dobre. To wszystko? A wiaderko leży. No i tą sadzarkę do ziemniaków kupiliśmy, nie? Pierwsze co? Podnosimy. Sypujemy. No kurde, co jest? Dobra, zrobię cięcie i zaraz zobaczymy, mi się dźwięk nagrał, nie? Dobra, sprawdzam, czy mi się dźwięk nagrał, bo już nagrałem właśnie 5 minut odcinka, okazało się, że nie ma dźwięku maszyn. Trochę chore, dobra. Zatrudniamy pracownika, bo jeszcze mamy do zmłócenia pszenicę. Czuję, że z tego pola też będzie dużo przyczep, mam nadzieję. No i jać! Co za kurwa kombajn. Włączamy header. No i pracownika puszczamy, nie? Dobra. Zetora odstawiamy. Gdzieś dalej. Dobra, i puszczamy sobie 60.
Ty, no ziemniaków nie mam. Ja pitole, nie wsypałem ziemniaków. Aż to jest niemożliwe, że sadzeniaków nie wsypałem. Dobra, jeszcze raz podjedziemy i wsypiemy. Co mi tam szkodzi? Dobra, wsypujemy się ziemioczki, jak widzicie, sadzeniaki. A, worek zniknął. Nie, a to serio? Słabo, słabo. Obniżamy i jedziemy. Zatrudniamy pracownika. Jedziemy po więcej ziemniaków. Co za... A coś czuję, że nie starczy tych sadzonek. Dobra. Pewnie w tym garażu. Ale dobrze, musimy otworzyć garaż do sypania zboża. Jak widzicie, przygotowaliśmy sobie miejsce na sypanie ziemniaków jak na razie. Otwieram sobie garaże. Na razie będziemy sypali na ten skup, na co to jest jęczmień, nie? I owies. Trochę nierealne, żeby dwie uprawy leżały na jednej kupie, ale bina później postawimy, nie? Na razie będziemy na jedną sypali, nie? Dobra. Mamy sadzeniaki. Jak se 60 z tym radzi. Zresztą będę pod Zetora podpiąć, nie? Pewnie by było lepiej, nie? Jak będzie 60 dwa rady, to pod Zetorka podepniemy i tyle, nie? Jak kombajn. A kombajn jeszcze w miarę. Dobra, i cyk, jedziemy. O, ubywa tych ziemniaków, wam powiem szczerze mówiąc. Przejdziemy do połowy pola, później się pracownika puści, nie?
Ale ciężko ma. Chyba przepniemy Zetora. Nie. Jak polska seria, to polska seria. Ale na czarno. Chyba żre olej. A jak? Jaki ma ten? Klakson. V. Opuśćmy to. Muszę iść do playa w sprawie światłowodu, bo mamy skrzynkę w piwnicy. Wyobraźcie sobie, kabel podciągnęli, a snopek zasięgu zniknęliśmy. Ale jak nie, to T-Mobile bez limitu danych i wyrąbane w to. Człowiek. Ale to idzie, ale to idzie. Dobra, zaraz powrót. Dobra, podnieś. Wjeżdżamy. No lecimy, nie? Lecimy. Ale wolno, ale wolno. Będę w stanie ziemniaków u góry dosypać, sadzeniuków. Ale poezja, miód dla moich uszów. Dobra, co z tym bizonem się dzieje? No jeździ, dobra, jeździ bajzon. Tam bajzon jeździ. Wiiii, co jest? Siły nie ma? 60. Posypiemy u góry ziemniaków. Już czuję, że może być z tym problem później.
A kurde, tam muszę dosiać, nie? Tu to tam wiesz, to się poprawia, ale tu niedosiane. I to jeszcze pracownik zrobił, no ludzie z Polski. Jak to możliwe? Teraz się akcja wapno szykuje, no to akcja też będzie sroga, podejrzewam. Tak samo wykopki ziemniaków. No kurde, podjedziemy sobie kopaczką, nie? Wyobraźcie sobie. A klimatyzator mam włączony. A ja. A drugie paliwo. Sypiesz, sypiesz? Dobra, sypię. I dobra, opuszczę niżej. A, nie da rady. Żeby sobie odpoczął ten podnośnik. Dobra, dosyp i lecimy z ziemioczkami. Dobra, jak... O jest, o Boże, bajzon stanął. Tyle procent ma już. Jakiś koleś w koszuli, czaisz? Kurwa, to już zaraz będzie czarny. 8%, to zaraz trzeba będzie wysypywać go, dobra. Co leci? Opuszczę pracownika, niech sobie podziała. Dobra, podjedziemy sobie kombajnem pod ciągnik. Gdzie on długo stoi? Dobra, mogę na spokojnie cofać. Zamkniemy sobie okno pomocy. Tutaj dużo nie ma możliwości klawiszy. Najgorzej to jest na Xboxie. Wysypiemy. Ale ubywa, ale ubywa. Dobra, no to co teraz? Lecimy dalej, nie?
Dobra, to rurę chowamy. No i teraz co? No to teraz musimy opuścić header. Dobra, zatrudniamy pracownika, idziemy zobaczyć, jak te ziemniaki, nie? No nie, no nie możemy, bo tu musimy jeszcze wysypać ZTS-a. Jezu, to jest kurde roboty. Ale już chciałem zrobić taki mieszany odcinek, nie? Żeby nie robić całego odcinka żniw, bo będę was męczył, nie? A pszenica w porządku. O Jezu, jeszcze musimy kostki sprasować, ale na razie nie sprasuję, bo nie mam do ciągnika, nie? Widzicie, wszystkie zestawy są pozapinane, nie? Kurde, nierealnie, na drugą stronę muszę ustawić wysyp. Też te ciągniki pomyć, nie? To już taka tragedia. Kurde, drzewo, ty, w takie drzewo się zatrzymałem. To coś nierealne. Ja im powiem połamać jak zapałkę. Dobra, sadzisz ziemniaczki, sadzisz. Dobra, ogień! Kurde, bym przyjechał między drzewami, a tam woda. Jezu, ja pierdzielę. Ale mam moc ten ZTS-ik, dobra. Tutaj staniemy. 60 miała taką moc, to by była poezja, dobra. V. Ogień. Trochę idzie z tymi ziemniakami pracę. Kurde, skrzynkę kopłem komputerem. No ale ma ciężko. Niestety, 60 nie dużo prac wykorzystywana i nie ma lekko, nie?
No, no, ale to idzie z tymi ziemniakami. A się zabraknie pewnie ziemniaków, jak znam życie. Całe pole do zasiania, już 43%, nie? O, nie widzę kombajnu. Gdzie jest Bison? Bison, where are you? Bisona nie widzę. A jest Bisonik. A ostro, tak widzicie, tam się pole muci. Polski klimat, nie? Poezja. A, nie, stopy działają, dobra. Dobra, i sobie opuścimy. Dobra, dosypiemy. Dlatego nie możemy w jakieś worki popakować, jak zostanie, nie? Chociaż nowy sezon podejrzewam, że trzeba będzie kupić tego ziemniaki, dobra. Kurde, co jest to kuźwa? Czemu nie sypiesz? Czemu to kurde nie sypie? Sypie, tylko jak złapie ciulowo. Dobra. Dobra, puścimy to. Lizard. Dobra, puścimy pracownika sobie. Zobaczymy, jak tam Bison, nie? Nie, 70%. Ładnie sypie.
Teraz wam pokażę, gdzie jeszcze beleczki schowałem. Słomy. Siana. Beleczki słomy i siana schowałem tutaj. Otwórz tą bramę. Widzicie? Tu są schowane. Jak na razie będą tu pochowane. Tutaj myjkę postawiłem. Widzicie, zboże kury mają. Psu trzeba żarcia dać, bo latak taki porąbaniec. Dobra, tą część mogę zamknąć. Tą część mogę zamknąć. Ale ciężko mam, ja pierdzielę. Zawsze tych ziemiaków zostanie, widzę. Sadzimy, sadzimy, ziemioczki. Ale jaka zniszczona 160. Ja. Światła działają? Jak są światła? F? O, działają. A jakieś szperacze ma górę, a z tyłu coś ma? A kierunkowskazy? Poezja. Model w miarę ładnie wykonany. Pomocnik ma pełny zbiornik. Już jadę. Dobra. Tu huk ten ciągnik gasił. No wam trochę powiem, tego zboża jest już. Teraz wysypiemy tą przyczepę i kończymy odcinek. Tak z 20 minut pewnie nagraliśmy. To wysypujemy. Tak tam ziemioczki sadzimy. Dobra, sadzone ziemioczki.
Dobra, wysypiemy zboże w garażu i będziemy kończyli odcineczek, nie? W następnym odcinku mam nadzieję, że wyjdzie nam wapnowanie, nie? I później jeszcze będzie pewnie talerzowanie. Dobra, z drugiej strony pójdziemy. Tak prawilnie. Dobra, trzymajcie się, komentujcie, subujcie, nara. Te kurwa dwa programy nagrywałem.